Co? Witam Was w symulatorze polskich dróg. Mam nadzieję, że chociaż to tak wygląda jak symulator polskich dróg. A więc możemy zaczynać. Nać, tylko najpierw sobie ee, high wezmę. Dobra. No więc na sam początek bierzemy sobie City. Mhm. Dobra. O, słychać już jakieś dźwięki. O, dobra. <laughs> Ale no, wy, powiem wam, że wygląda jak symulator polskich dróg. No, wygląda jak symulator polskich dróg. A więc, ale to nie jest symulator polskich dróg, tylko można to tak nazwać. Ale... No w Passata, żeby wjeżdżać, no wiesz ty co. O, to jest, to jest, no symula, symulator polskich dróg jak najbardziej. Tylko dlaczego to się tak zacina? Nie wiem. Tutaj wezmę, dobra, to weźmy sobie tutaj i zmienimy sobie i zmienimy sobie auto. A więc weźmy sobie te i może weźmy to. Mhm. Dobra. I zium. O kurcze. No, trochę to tak wygląda strasznie. Dobra, restart. Ale teraz to tak nie zacina. Te, no tak. Tak to ja grać mogę. Nie no, polskie drogi.
Halo. No dlaczego, dlaczego ty tu stoisz? No szkur... I co? Ja cię, co tu się teraz stało? No nic zrobić nie mogę. Dobra, to tutaj idę. Restart. Ale tym razem jedziemy do tyłu. O kurczę. No, waż, ważne, że samochód jeździ nadal. To jest najważniejsze, ale te auta ciągle stoją tam. Nie, ja nie chcę takiej kamery. Dlaczego ja mam taką... Aha. Świetnie. No ej! Dlaczego ja mam taką kamerę? O! O kurczę. Z- Pojedzie czy nie? Nie, nie jedzie niestety. Ale coś tu robi. Dobra, to do menu idziemy i sobie weźmiemy Audi i, i idziemy na Islandię. Kur... Nie! Nie no, Audi wjechało w Passata, no. Co jest? Ale ja nie nadążam, to jest taka... Ja nie lubię, jak coś się takiego zacina i potem tak się, coś się dzieje. Nienawidzę. Menu, ja sobie może wezmę golfa może. Golf może być. Ale weźmy sobie te City. No i teraz to można grać. I dobra. A! Wypadek.
Ale patrzcie, może, nawet, może nadal jechać. Ach, jednak nie. Jak to niby ma jechać na dwóch kołach? A Volkswageny w ogóle mają przód, przód napęd. Ja wiem może dlaczego się tak zacina, bo może ja mam po prostu słaby by internet i przez to, i przez to, że ja w taką grafikę mam, to może tak się dzielić. Ale ja zazwyczaj chyba mam dobry. No, a teraz to co lepiej idzie trochę. No lepiej! O, tam widzę jakąś ścieżkę. Jedziemy na, idziemy, jedziemy na tą ścieżkę. I ciekawe, gdzie ona prowadzi. Mhm. Dobra. A! Nie, nie, nie. Jakim cudem to już kół nie ma? Halo. No przecież jeszcze przed chwilą dobrze jechało. Dobra, restart. O, tutaj jest, są jakieś rampy i w ogóle. To ja biorę rozpęd i wjeżdżam na to. Nie, nie, nie! I po co to było? Dobra. Dobra. Jadę, jadę. Nie no, znowu coś zacina. Nie wiem dlaczego. Dobra, jedziemy tutaj. Tu, tutaj w tą drogę, bo jeszcze tędy nie jechałem. I widać tutaj... Sa- mhm. Ciekawe, jak teraz mój samochód wygląda. Zjadę sobie tutaj na pobocze i... No, dobrze wygląda jeszcze. W miarę dobrze. Ej, nic mi się chyba nie stało. A tutaj dwa busy już.
Dobra, jedziemy, jedziemy. Wypadek. Kolejny wypadek, ale to już jest chyba raczej taki tragiczny, ale nie nazwałbym. Jest dużo jeszcze szans na przeżycie, a więc restart. Ale tym razem będę po prostu klikał w to i zobaczymy, co się stanie. Aha. To się tylko stanie. Ale jakieś szanse e, na przeżycie jeszcze są. Dobra, więc jeszcze raz i wjadę na tamten pla- plac jakiś. Tutaj wjadę i zobaczę, co tutaj jest. Tutaj jest nie tak, po prostu takie, wiecie, za zacięło i ciekawe, gdzie skończę. Halo. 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 Od nowa grę. Dobra, tutaj idziemy. Ale może weźmiemy sobie tym razem inne auto. Weźmy sobie na przykład... Nie. O, te! I sobie zobaczymy, jak te sobie poradzi. Dobra, i... Ale te auto szybkie! Ej, te auto nawet szybkie jest. A więc teraz jadę prosto. Prosto, na nic nie zwracam uwagi. O, tam widzę jakiś dom i jak ja wyskoczyłem. O kurczę. A ciekawe, czy to ma ty przód napęd, czy tył. Nie wiem. Ale chyba na tył. Teraz znowu jadę prze, z, przed siebie i nic, i nic nie robię. Aha.
Ma tył napęd to. A więc restart. Ale i tym razem sobie wjedziemy tutaj. Nikt tutaj nie ma, ma takiego auta. A! I ciekawe, jak poważny jest wypadek. No, kierowca Passata mógł przeżyć, ale kierowca mojego samochodu też mógł przeżyć. A, te, a tego tutaj, te, te, tego bezzniszczonego, no to so, szanse na przeżycie są bardzo wielkie. Ale nie wiadomo, może, że uderzy, może uderzył w coś i się zabił, nie wiem. I tym razem tutaj, nie, nie, nie. O, koła straciłem. I teraz wjadę na środek drogi i zobaczymy, co się stanie. Dobra. No. No super. Dobra. To ja chyba wezmę restarta. I... Dobra. Jadę, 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 jadę. T- taki roz... robię, zrobię rozpęd i potem jak... I potem się rozbiję. A, nie, nie mam... Nie mogę sterować autem, ale... Nie, chciałem powiedzieć, że nie ma żadnych szkód. Chciałem. O, i w, a, i w Audi wjechałem. Ciekawe, jak ta Audi teraz wygląda. Ile aut przez to ucierpiało? O, jedzie następny. I następny. <laughs> Ała. Jedzie, a więc jedziemy. O! Na drzewo nawet wjechałem. Dobra, i... I...
No trochę. Ale tylko ja najbardziej. Ale tylko ja najbardziej cierpię, no. I, I teraz weźmy sobie... O! Busa weźmy sobie. A więc City. I teraz możemy jechać busem sobie. Dobra. Jedziemy busem. Ale fajnie się jedzie tym busem. O i bus w bus. Ej, ale ten... Powiem, że szanse na przetrwanie są bardzo małe. Nie no. To Passat? Tak, Passat jeszcze we mnie wjechał, no. Świetnie. Restart. Pyk. No i musiał, ua, musiał ten bus znowu wjechać. Ale z tyłu, no nic się... A szanse na przeżycie są takie średnie. A więc znowu muszę restarta, no. Jedziemy teraz tutaj. Wyskoczymy. I... Ej, nic się nie stało, o, oprócz, że drzwi się otwierają. Ale teraz wjeżdżę, wje, wjadę w pętlę. Wjadę w pętlę. Uuu! O kurcze. Ale może jechać nadal. Szanse na przeżycie są też jakieś średnie. Ale mogę nadal jechać. To jest super. Naprawdę. O, w dupę mu wjechał. O, i kolejny. <laughs> I kolejny. I kolejny. I kolejny. I tak się zrobił taki korek. Dobra, restart znowu. Ale tym razem może weźmy sobie inną mapę, inne auto, co? Inną mapę, inną auto. Inne auto też. A więc... Uuu, a, a dalej jest to. Dobra, to ja chcę... To ja chcę tą Toyotę i wezmę sobie tym razem Islandię.
Ale ona szybka! Ale ta Toyota jest szybka i szanse na przetrwanie... No jakieś są, tylko po... to wygląda, jakby połowy auta nie było. A tak naprawdę tylko, tylko z, z przodu tego całego mechanizmu nie ma. O, i zderzyłem się, a... To też ma tył napęd. A jakby złączyć te dwa auta? Nie, nie złączymy siebie, ale... O, wjechał. Ale mogę jeszcze jechać. O, mogę? Nie, nie mogę. <laughs> Ale jest nawet wytrzymała ta Toyota. O, w Golfa zajechałem. Kur... I jakie są szanse na przetrwanie? No są jakieś, ale... Co tu się stało? Ja, ja chyba wjechałem... Ja, tak. Ja wjechałem o tego tutaj. Kur... No. To wezmę sobie restarta. I wjadę w tamten dom. No nic, a teraz w ten budynek, gdzie się zrespiłem. I teraz zmieńmy auto. To i weźmy sobie City może. O, te, te wygląda fajnie, więc City bierzemy. To też jest w miarę szybkie. No szybkie jest. I... W... Co? Ale trik! Na koła poleciałem. Dobra. Ostatni restart i potem ko- koniec odcinka. O kurcze!
Ale da się jeszcze nim jechać. Uuu, to jest, to jest super, że da się jeszcze nim, tym autem jechać. Teraz wjadę w tamten słup i zobaczymy, co się stanie. O kurcze. Co? Ja cię... Ale co to się stało? Szanse na przeżycie to zero! Ja! Ale co to się stało? Ja! A więc to koniec, a więc pa, pa.